Poznajcie Białasa, to jest Białas. Tylko przyjechaliśmy go nakarmić. Białas! Białas idzie jeść. Patrzcie na niego. Patrzcie. Białas. Tam jest, jest piękny. Białas! Białas! On je. Patrzcie, jaki słodki. Jest piękny. I w dodatku jest bardzo stary. On ma 17 lat i pół. Ma 17,5 lat już. Już jest naprawdę stary. Białas. Białas, czy skończyłeś jeść? Skończyłeś? Patrzcie, jaki jest ładny. Skończył jeść. Białas. <laughs> Patrz na niego. Patrz, jaki ładny. Białasiu.